Interesującego w... O, i tutaj przepraszam bardzo, ale zrobiłem szkolny błąd. Mianowicie nie wyłączyłem telefonu. Przepraszam. Słuchaj, nie, mo- nie mogę teraz rozmawiać, wiesz, jestem na spotkaniu. Dobra, przepraszam, zadzwonię po spotkaniu. Przepraszam, ale to jest ważna sprawa. Także proszę mi wybaczyć. Słuchaj, no właśnie odbieram nagrodę dla ciebie. Dobra, to jak odbiorę, to zadzwonię. No na razie, cześć. Dobra. Już, już chyba jest dobrze, tak. Um, aha, i dobra, to ja sobie przypomnę.
Wracając do pytania o te...
Tak, ale jeszcze w ogóle, jeszcze inaczej. Yy, bardzo się... Dobra, powiem coś teraz tak, że niby zaczynamy, nie? E, dzień dobry. Bardzo się cieszę, yy, że jesteście tutaj. Mam nadzieję, że nie zostaliście do tego przymuszeni, że to nie był jakiś taki obowiązek, terror, że będziecie mieli przerąbane, jak nie przyjdziecie tutaj, tylko jesteście tu z własnej woli. No i teraz zobaczymy, co będziecie mi chcieli powiedzieć. <laughs> Dobra, a wracając do, do tego pytania. No rzeczywiście jest o wiele bardziej interesujące dla mnie z, z, zmierzenie się z, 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 ze skomplikowanymi charakterami, niejednoznacznymi, bo to jest ciekawsze po prostu dla aktora. Grzebanie się w, we wnętrznościach takiego człowieka, w jego psychice, niż na przykład granie, mówiąc krótko, ludzi nieciekawych. Po, po, po prostu.
A co jako człowiekowi daje panu praca na planie i rola taka jak ta na przykład, którą widzieliśmy przed chwilą, wuefisty Andrzeja, e, totalnego alkoholika, który jeszcze na początku no, zupełnie nieczyste intencje ma względem tego Bogu ducha winnego chłopaka. E, czy taka rola może dać coś panu jako człowiekowi, nie jako aktorowi, bo wiadomo, że warsztat rozwijamy przez całe życie, ale czy, nie wiem, wzbogaca wiedzę o świecie?
To jest tak jak ze wszystkim. No. Podejrzewam, że pańska praca też w jakiś sposób pana wzbogaca. Myślę, że piekarz też ma satysfakcję z tego, że piecze bułki i chleb i tak dalej, i tak dalej. No więc to jest tak, że robimy coś, co jest naszą pasją. E, Lubimy to robić, mimo że nie zawsze jest łatwo i zawsze coś tam z tego nam zostaje, prawda? Więc jak najbardziej w tym przypadku też tak jest, że każdy kolejny film To jest związane z, z też z dokonywaniem wyborów. Już sam fakt przystąpienia do jakiegoś projektu albo odmówienia jakiegoś projektu też coś mówi o mnie, tak? Znaczy, nie wiem, mówi o moim guście, o moich zainteresowaniach. No a później to, co się zdarza na planie w trakcie pracy, no jest jakoś mnie też, jakoś też mnie formuje jako człowieka. Chociaż czasami jest tak, że no czasami w większym stopniu, a czasami w mniejszym stopniu. To jest zależne od tego, jak, jakiej skali jest to zadanie, jak, jak, jakiego rodzaju jest ta rola po prostu. Ale jak najbardziej jest to, jest to rozwijające i wzbogacające. I staram się chyba być coraz lepszy, a nie coraz gorszy. Ja nie wiem, co powsta.
Jakie, jakie ma pan podejście do tej roli, tej akurat roli? Ciężko chyba grać osobę historyczną, a żywą.
No to jest kilka pytań, to postaram się po kolei odpowiedzieć na nie. Po pierwsze, ja nie wiem, jaki to będzie film, ponieważ ja jeszcze tego filmu nie widziałem i ten film jeszcze de facto nie istnieje. Więc będzie można cokolwiek powiedzieć o tym filmie dopiero wtedy, kiedy, kiedy go zobaczymy. W związku z tym ja nie wiem, czy to będzie hagiografia, czy to nie będzie hagiografia. Z tego, co zdążyłem się zorientować w trakcie pracy na planie i z rozmów przeprowadzonych z, z panem Andrzejem, yy, tak nie będzie. Co nie znaczy, że nie pokażemy Lecha Wałęsy w pozytywnym świetle z tamtych czasów. W momencie, kiedy dostałem tę propozycję, to dla mnie było oczywiste, że, że chcę to zagrać. Tyle, tyle mogę na ten temat powiedzieć. Natomiast yy, reszta to jest w ogóle gdzieś tam, gdzieś gdzie indziej. Po prostu to mnie, to mnie taki... Ja nie, nie umiem znaleźć balansu między tym, nazwijmy to kinem trudnym, a tym kinem, jak pan to powiedział, komercyjnym. Dlatego ja już po prostu nie chcę robić kina komercyjnego, dlatego że nie umiem znaleźć balansu. Tytuły, które pan wymienił, jak pan sobie zauważył pewnie, że te lżejsze projekty od wielu, wielu lat to są projekty związane z nazwiskiem Juliusza Machulskiego.
Machulskiego, tak jest. Ale przyznajmy, jemu także zdarzają się artystyczne, no nie chcę powiedzieć porażki, to za mocne słowo, ale nie, nie wszystkie filmy trzymają poziom ten sprzed lat, który pamiętamy i za co go cenimy.
Juliusz, Juliusz, Juliusz Machulski nie robi kina festiwalowego, tylko robi kino popularne. Aczkolwiek na, moim zdaniem, przyzwoitym poziomie. E, <clears throat> więc te komercyjne projekty są związane tylko z nazwiskiem Juliusza Machulskiego. E, I to mi... Ja lubię z nim pracować, ja chcę z nim pracować. Już nie chcę mówić o tym, że mu wiele zawdzięczam. I to jest taki wentyl, praca, spotkanie z Juliuszem Machulskim, który pozwala mi w miarę normalnie funkcjonować, dlatego że prawdopodobnie um, nie wytrzymałbym napięcia związanego z graniem tylko i wyłącznie na przykład takich ról.